Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Chciałem z wami pogadać tak trochę na luzie, trochę poruszyć kwestię gry Killing Floor 3, ponieważ jest to gra, którą się interesuję. Grałem trochę w dwójeczkę, grałem w jedyneczkę, w trójkę grałem 3 godziny w betę, tę betę, która była 2 dni przed wydaniem gry, czyli testy serwerów, czy podołają. Jeśli chodzi o samą grę, jak widzicie, ma oceny mieszane. I tu chciałem wam wytłumaczyć, jak ja to widzę, skąd te problemy, czemu się tak dzieje. Według mnie to jest moja opinia oraz to, co się dowiedziałem, wam tutaj powiem na temat gierki. No więc na starcie trzeba powiedzieć tak, Killing Floor 3 nie jest złą grą, jest po prostu nową grą. Ale nie nową w sensie, że wyszedł Killing Floor 3, bo wyszła wcześniej dwójka, nie w tym znaczeniu. To jest nowa gra na zasadzie, że jest tak nowa, że starsi wyjadacze jedynki, dwójki nie chcę jej zaakceptować za bardzo, z tego powodu, że tutaj jest zbyt dużo zmian w porównaniu do poprzednich odsłon. I to jest właśnie główny problem z tą grą. Nie powiem, że to są złe zmiany. Grałem w betę, miałem momenty, dobrze się bawiłem, miałem banana na gębie po prostu ze szczęścia. Więc gra nie jest zła. Ona ma ten problem, że totalnie inny system klas postaci, totalnie inny system broni. Jeśli chodzi o bronię, no to tutaj osobiście uważam, że tutaj jest dość ciekawie, bo mamy żywioły, mamy większe możliwości ich modyfikacji, więc tutaj może być ciekawie, naprawdę. Mamy podatności, przez co jedni przeciwnicy na przykład na jeden typ żywioł broni będą totalnie słabi, useless, ale inni to będą kurde takie gąbki, tanki na pociski, że ho, ho, jeszcze trochę, czyli tu musi być między ludźmi na serwerze pewna współpraca, synergia, wiecie, jeśli chodzi o używanie różnych żywiołów, na pewno na tych wyższych poziomach trudności. Ja grałem w betę na normalu, to nie było takich problemów. Wiadomo, wszyscy lamili, nowi gracze, co nie, te sprawy. Jeśli chodzi o system skilli, klas postaci, no to tutaj no totalnie się to różni. Wbijamy jakieś 3 drzewka, mamy jedno w każdym drzewku mamy jedno z dwojga do wyboru. To, co wybierzemy, no to musimy jeszcze tam w poziom wbić za punkciki, czyli trochę tego jest, gdzie to było o wiele prostsze w Killing Floorze dwójce, bo wbijaliśmy poziom, dostawaliśmy jakiś tam procent do damage'a naszej klasy postaci, dostawaliśmy jakiś też drugi pasywny perk, coś takiego. I to rosło co poziom. Co 5 poziomów wybraliśmy jedno z dwojga umiejętności i tak to się kręciło. Czy to są dobre zmiany, czy złe zmiany, ciężko stwierdzić. No ja mówię, grałem 3 godziny, więc na temat zmian, czy one są dobre, czy złe, to się nie wypowiadam, bo za krótko grałem. Jeśli chodzi o optymalizację, no to mi tam nie cięło. Było z 2-3 chrupnięcia, ale to tyle, to nie przeszkadza. Wiem, że osoby z średnim albo słabym komputerem miały problem i nawet jakby spełniały zalecane, miały problem. To jest dość często słyszana opinia, ale jeśli chodzi o porównanie do beta, już gra na wydaniu, to Gra wydana ma poprawioną optymalizację, to jest fakt. Jeśli chodzi o inne problemy, no to jak mówię, starym graczom się te zmiany nie podobają, nowym graczom się bardzo podobają. Dla mnie największą zmianą na minus jest niestety brak serwerów społecznościowych, przez co gra dla mnie trochę jak demo wygląda. Z tego powodu, że serwery społecznościowe dość dużo zmieniają, wam muszę powiedzieć. Zobaczmy tutaj, żeby leciało w tle dalej. <laughs> Chodzi o to głównie, że mamy tego typu problemik, że te serwery społecznościowe dawały o wiele więcej po prostu możliwości kustomizacji gry. Na przykład mogliśmy sobie zmienić ilość fal, długość fal, ilość przeciwników itd., itd., powiedzmy, gdzie teraz tego nie mamy. Mamy tylko poziomy trudności. Jak robiłem research, taki króciutki do KFA 2, to wam powiem tak, konsolowcy są do tego przyzwyczajeni, co teraz mamy w Killing Floor trójce, bo wersja Killing Floor 2 tak wyszła na Playa 4 i tak nie miała serwerów społecznościowych. Czyli można uczciwie powiedzieć, że przez tego crossa z konsolami my PC-towcy nie mamy serwerów społecznościowych, bo byłby duży problem na konsolach. Domyślam się dlaczego, z kilku powodów. Wytłumaczę tak, bo ludzie z community na przykład na Killing Floorze dwójce zrobili bardzo dużo fajnych mapek i tu jest problem tego typu, że te mapki mogłyby nie pociągnąć na konsolach, to pierwszy problem. A drugi, niektóre mapy to są przeniesienia, wiecie, z innych gier i ktoś by się na to mógł krzywo patrzeć. Co tam, że to są też mapy przeniesione z Dooma czy na przykład Wolfensteina, <laughs> kumacie. Ale ogólnie bardzo dużo fajnych mapek jest w Killing Floorze dwójce robionych od community, od graczy dla graczy, to jest duży plus dwójce, no i w trójce mi tego brakuje. Przez co trójka na starcie, nawet nie licząc tego braku czatu tutaj pisanego, wygląda dla mnie jak demo. Rozumiecie, o co chodzi. Cenię sobie wolność i swobodę. <laughs> No to mogę jeszcze powiedzieć, jeśli chodzi o płatności w grze, no to musicie wiedzieć, że Killing Floor 2 poza kosmetyką, bo Killing Floor 2 posiada skrzynki jak w CS-ie, posiada zwykłe skiny, kosmetykę płatną, czyli coś, co teraz mamy, tylko wiadomo, wtedy nie było tych battle passów. Trójka ma battle passy, ma normalny sklepik ze skinami, więc tutaj monetyzacja się raczej będzie opierać na kosmetyce, ale wiadomo, za grę też trzeba zapłacić. Więc tutaj jest znaczy sugestia, że gra będzie się opierała na kosmetyce, to mi bardzo odpowiada, sam kupię Battle Passa, sam kupię skin, jak będę miał grę. Jeśli chodzi o mnie, ale tutaj niestety twórcy też pokazali w Killing Floorze dwójce, że poza kosmetyką lubią zarabiać na płatnych dodatkach, czyli wiecie, bronie, postacie i na zawartość schowaną za paywallem. No i tutaj właśnie się przez to odbiłem troszeczkę od Killing Floora dwójki swego czasu, bo ta ilość dodatków mnie przeraziła.
Rozumiecie, co nie? Teraz wróciłem trochę do Killing Floora 2, jak widzicie na live'ach, streamuję od czasu do czasu, ostatnio często nawet, bo kupiłem wszystkie po prostu dodatki w wersji Ultimate, znaczy nie wszystkie tam skiny, ale tą zawartość, którą chciałem mieć właśnie za niecałe 50 zł na promocji właśnie akurat była wtedy, jak była ta beta, co mi bardzo odpowiada. Podejrzewam, że tam więcej dodatków nie wyjdzie, no może jakaś kosmetyka, <laughs> mam nadzieję. Przez co Killing Floor 2 na przykład dla mnie zyskał drugie życie, ale to budzi dość duże obawy w Killing Floorze trójce, że wiecie, kupić sobie tego Battle Passa, kupić jakieś tam skiny do postaci broni, jakieś tam przywieszki i jeszcze wam każą płacić właśnie poza kosmetyką za jakieś tam bronie, za jakieś postacie. Wiecie, że to będzie skitrane za paywarem i ja się tego obawiam. Jest informacja, że wiadomo, będzie dodawana darmowa zawartość, ale nie ma informacji, że całkowicie cała zawartość poza właśnie kosmetyką będzie dodawana do gry gratis. I ja się po prostu obawiam, że jak wydam, wiecie, hajs na Battle Passy, wydam hajs na skiny, czy tam przywieszki, czy inne duperele do broni i nagle każą mi jeszcze płacić, kurwa, za postacie i bronie. Rozumiecie? I to są moje obawy, dlaczego się tej gry nie kupiłem. Ale jakbym ją dostał teraz, czy bym się do niej dorwał, to bym napierdalał. Taka jest prawda, bo jak mówię, grałem w betę, miałem momenty, miałem banana na mordzie, jest spoko. Jeśli chodzi o sam gameplay. Sam gameplay, jak mówię, sprawiał mi radość w becie. Podstawowe zedy, te takie papierowe, no, dla mnie wyglądają wszystkie na jedno kopyto, więc tutaj tak dla mnie takie se. Te mini-bossowie z piłą, flashpointy i tak dalej wyglądają spoko. No ta baba, co krzyczy, to mi się nie podoba, gruby jest bardziej obrzydliwy, więc jest git. Tak szczerze mówiąc, po przemyśleniu, chociaż na początku miałem z tym problem. Brakuje mi stalkerki, czyli tej niewidzialnej baby, co wyskakuje z przyczajki, żeby wam zajebać z laczka. To jest dla mnie duży minus, ale słyszałem już ploty, że ma wrócić. Jeśli chodzi o stan techniczny, no to widać, że tutaj jeszcze trochę brakuje choćby tego czata pisanego. Co widać po prostu, że twórcy poszli, dostosowali grę na komputerze pod konsolę, co jest dla mnie minusem. Mam nadzieję, że to się zmieni i odzyskamy te serwery, zwykły czat i inne opcje PC-towe. Ja lubię crossplay jak najbardziej, lubię sobie grać z moimi znajomymi z konsol, ale nie lubię, jak ten crossplay ma cenę, że ja jako gracz komputerowy muszę za to płacić, dostając po prostu gorszy produkt. Rozumiecie, o co chodzi. No i dlatego Killing Floor trójeczka ma aktualnie problemy, ale jak coś jest roadmapa, ma tu dość nowa zawartość, mają być poprawy, klasy postaci mają być oddzielone od postaci, to jest też duży plus. Broń, jak mówię, no to jest spore pole do popisu, bo mamy żywioły, możemy sobie dodatki robić do broni, zbieramy surowce, więc tutaj jest co robić. Czy to jest złe, czy nie, to się okaże. Jeśli chodzi o leczenie, no to tutaj się dość też dużo zmieniło. Wcześniej mieliśmy tak, że używamy co nie i to się nam odnawia, teraz mamy 3 sztuki. No i plus bronie na start, jak zaczynamy, no to działa tu inaczej też.
W dwójce dostawaliśmy dane bronie pod daną klasę postaci, gdzie w trójce, no mamy mniej więcej to samo z tego, co zauważyłem. Co mogę powiedzieć? Jest jak jest. No, są różnice. Musiałbym pograć, wiadomo, więcej w gierkę, bo po 3 godzinach to tam ciężko się coś wypowiedzieć. W ogóle to mi się podobają finishery, wam powiem, to jest fajne, takie ze Space Marina dwójki wzięli, że jakiś potwór już na końcówce życia podchodzicie i robicie mu finishera, co jest spoko. No, to jak mówiłem, gra ma momenty, ale jeszcze jest dopracowana, brakuje mi tych serwerów społecznościowych, mapek od ludzi, przez co gra trochę jak demo wygląda. Mam nadzieję, że to wróci. No, chyba temat już wyczerpałem.